Hakowanie ludzkich pragnień, czyli w jaki sposób 16 pragnień zmienia sprzedaż w DM na Instagramie. Co gdybym powiedział Ci, że w każdej rozmowie sprzedażowej na Instagramie możesz nacisnąć jeden z 16 psychologicznych przycisków, które natychmiast zwiększą Twoją konwersję o 300%. Te przyciski działają, bo są zakodowane w naszym DNA od tysięcy lat i nikt nie może się im oprzeć, nawet jeśli o nich wie. Dziś zdradzę Ci mapę tych przycisków i pokażę, jak dokładnie ich używać. Ale zanim zagłębimy się w szczegóły, chcę Ci powiedzieć, że wszystko, czym się dziś podzielę, to zaledwie wierzchołek góry lodowej systemu sprzedażowego, który stworzyłem. Jeśli spodoba Ci się to, co usłyszysz i chcesz przejść od obiekcji muszę się zastanowić do konkretnych zamknięć sprzedażowych, sprawdź mój program SalesSpark. To nie jest kolejny kursik o sprzedaży, to kompletny system, który uczy Cię, jak mówić, żeby ludzie chcieli kupować. Więcej informacji znajdziesz w opisie odcinka. A teraz wracamy do naszych 16 pragnień. Więc cześć, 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 tu wasz prowadzący Mateusz Chodacz i dziś zdemaskowałem największe kłamstwo w sprzedaży na Instagramie. Kłamstwo, które brzmi: ludzie kupują produkty i usługi. Bzdura. Ludzie nie kupują produktów, ludzie nie kupują usług, ludzie nie kupują funkcji, korzyści, a nawet rezultatów. Więc co oni kupują? Ludzie kupują zaspokojenie pragnień. 16 konkretnych pragnień, które zidentyfikował profesor Steven Reiss po zbadaniu ponad 6000 osób. I wiecie, co jest świetne? Kiedy nauczysz się rozpoznawać te pragnienia w DM-ach na Instagramie, czy w ogóle w rozmowach sprzedażowych, to sprzedaż przestaje być sprzedażą. Staje się po prostu dopasowaniem do tego, co oferujesz, do tego, czego ludzie naprawdę pragną na poziomie DNA. Niesamowite. I dzisiaj rozkładam na czynniki pierwsze. Pokażę Ci dokładnie, jak rozpoznać, którym z 16 pragnień kieruje się Twój potencjalny klient. Jakich dokładnych słów użyć, by trafić w to pragnienie. Jak zbudować całą sprzedaż w DM wokół tych pragnień. Gotowy? No to jedziemy. Część pierwsza. Dlaczego standardowa sprzedaż w DM nie działa? Zanim wejdziemy w te 16 pragnień, musisz zrozumieć, dlaczego większość sprzedaży w DM to tak naprawdę jeden wielki szajs. Wyobraź sobie, że podchodzisz do kogoś na imprezie i pierwsze zdanie brzmi: cześć, chcesz kupić mój kursik? No strasznie creepy, prawda? Ale dokładnie to robią ludzie w DM-ach na Instagramie i potem się dziwią, że mają konwersję mniejszą niż 1%.
To jest taki typowy sprzedawca, który skupia się na sobie i swoim produkcie. Powodzenia z takim podejściem w 2025 roku. Twój odbiorca średnio widzi około 150 wiadomości sprzedażowych dziennie na samym Instagramie. Od marek, od influencerów, przyjaciół, często randomowych właśnie ludzi próbujących współpracy. Teraz pytanie, co sprawi, że twoja wiadomość zostanie przeczytana, zauważona, a co dopiero, żebyś dostał odpowiedź. No więc pokrótce, kiedy wiadomość przede wszystkim rezonuje z pragnieniem odbiorcy. Nie z jego potrzebą, nie z jego problemem, z jego pragnieniem. Różnica? Potrzeby są często racjonalne, pragnienia są irracjonalne i emocjonalne. Więc potrzebujesz wody, by przeżyć, ale pragniesz Red Bulla, bo dodaje ci poczucie energii i skrzydeł, mocy i produktywności. Potrzebujesz transportu, ale pragniesz na przykład Tesli, bo daje ci status, poczucie wyjątkowości i bycia ekoświadomym. No i tu właśnie przychodzi pan profesor Reiss i ten koleś zidentyfikował 16 podstawowych pragnień, które motywują każdego. Każdego człowieka. Ale i to jest kluczowe, każdy z nas ma inny profil tych pragnień. Dla niektórych ludzi status jest mega ważny, dla innych niezależność, dla jeszcze innych porządek i struktura. I teraz sobie wyobraź, że wchodzisz w skrzynkę odbiorców i od pierwszej wiadomości wiesz, które z tych pragnień napędza twojego potencjalnego klienta. To jest trochę jak granie w pokera, kiedy widzisz karty przeciwnika. Game, set, match. Część druga. 16 pragnień w kontekście rozmów prywatnych. Dobra, przejdźmy przez te 16 pragnień i zobaczmy, jak rozpoznać je w komunikacji prywatnej na Instagramie i jak na nie reagować. Numer 1. Władza. Jak to rozpoznać? Przede wszystkim drugi odbiorca używa języka kontroli i wpływu, pyta o rezultaty w kontekście przewagi konkurencyjnej. Chce wiedzieć, jak twój produkt pomoże im dominować w ich przestrzeni. W jaki sposób odpowiadać? To rozwiązanie dało jednemu z moich klientów pełną kontrolę nad danym obszarem. W ciągu 30 dni przeskoczył konkurencję i teraz on dyktuje warunki w swojej niszy. Kolejny przykład. Widziałem, że interesujesz się zwiększeniem zasięgów na Instagramie. Co powiedziałbyś na strategię, która pozwoliła jednemu z moich klientów zdominować swoją niszę i dyktować trendy zamiast za nimi podążać? Numer 2. Ciekawość. W jaki sposób rozpoznać? Ta osoba zadaje mnóstwo pytań, chce często zrozumieć mechanizmy działania, interesują go szczegóły techniczne. W jaki sposób odpowiadać?
Pokażę Ci dokładnie, jak to działa od kulis. Wielu moich klientów fascynuje się tym, w jaki sposób ten dany mechanizm, który omawiasz, prowadzi do takiego i takiego rezultatu. Kolejny przykład. Zauważyłem, że analizujesz różne strategie content marketingu. Mogę pokazać Ci schemat, który odkryliśmy po przeanalizowaniu 1000 kampanii. Większość ekspertów nie ma bladego pojęcia o tych wzorcach, ale kompletnie zmieniają zasady gry. Numer 3. Niezależność. Jak rozpoznać? Dana osoba podkreśla, że podejmuje własne decyzje. Jest sceptyczny wobec autorytetów, pyta o elastyczność i dostosowanie się do jego potrzeb. W jaki sposób odpowiadać? Ten system daje Ci pełną autonomię. Ty decydujesz, kiedy i jak go używać. Nie ma tu żadnych sztywnych reguł, to narzędzie dla ludzi, którzy chcą zrobić rzeczy po swojemu. Kolejny przykład. Widzisz, obserwuję Twój content i widzę, że cenisz sobie robienie rzeczy po swojemu. Stworzyłem system XYZ, który w przeciwieństwie do innych rozwiązań daje Ci 100% kontroli nad danym procesem. Żadnych szablonów, żadnych sztywnych reguł. Numer 4. Status. W jaki sposób rozpoznajemy? Wspomina o innych znanych osobach, markach, interesuje się prestiżowymi aspektami produktu. Pyta, kto jeszcze korzysta z Twojego rozwiązania. Jak odpowiadać? To rozwiązanie jest obecnie używane przez, i tutaj wymieniasz osoby, marki, Twoich klientów. Staje się standardem wśród liderów w danej na przykład branży. Przykład kolejny. Zauważyłem, że budujecie markę premium w swojej branży. Współpracuję obecnie z 3 klientami z waszej niszy, w tym z taką i z taką osobą. Osiągają takie i takie rezultaty, wykorzystując metodę, którą możemy wdrożyć również u Was. Numer 5. Porządek. W jaki sposób rozpoznajemy? Zadaje szczegółowe, uporządkowane pytania. Pyta o proces, harmonogram, strukturę. Woli jasne, przewidywalne kroki. W jaki sposób odpowiadamy? Słuchaj, mamy dokładny 5-stopniowy proces wdrożenia. Każdy krok jest udokumentowany, przewidywalny, nie ma tu miejsca na żadne niespodzianki czy jakiś chaos. Kolejny przykład. Widziałem, że szukasz sposobu na uporządkowanie procesów sprzedażowych. Stworzyłem 5-etapowy system, który eliminuje chaos i daje przewidywalne rezultaty. Mogę przesłać Ci dokładny harmonogram wdrożenia, żebyś zobaczył, jak systematycznie dochodzimy do takiego i takiego rezultatu. Numer 6. Oszczędność. W jaki sposób rozpoznajemy? Pyta przede wszystkim o cenę, o wynik końcowy, interesuje się długoterminową wartością, szuka okazji, szuka rabatów.
Jak odpowiadać? To rozwiązanie zwraca się średnio w 47 dni. Nasi klienci widzą zwrot z inwestycji na poziomie 340% w pierwszym roku. I to nie jest zobacz koszt, to inwestycja z konkretnym zwrotem. Kolejny przykład. Zauważyłem, że optymalizujesz swoje wydatki marketingowe. Nasza strategia XYZ pozwoliła klientom zmniejszyć budżet reklamowy o 40% przy jednoczesnym zwiększeniu konwersji. W praktyce każda zainwestowana złotówka wraca do Ciebie jako 3,40 zł w przeciągu pierwszych 60 dni. Numer 7. Honor. W jaki sposób rozpoznajemy? Podkreśla wartości i zasady. Pyta o etyczne aspekty Twojego biznesu, ceni lojalność i zobowiązania. W jaki sposób odpowiadamy? Nasz system opiera się na uczciwości i na przejrzystości. Nie używamy sztuczek czy manipulacji, tylko sprawdzone etyczne strategie, które budują długoterminowe zaufanie. Kolejny przykład. Zwróciłem uwagę na Twoje podejście do biznesu oparte na wartościach. Pracuję tylko z ludźmi, którzy, tak jak Ty, cenią uczciwość ponad szybki zysk. Dlatego moja metoda XYZ opiera się na budowaniu autentycznych relacji, a nie na taktykach manipulacyjnych, które widzisz u większości guru. Numer 8. Idealizm. W jaki sposób rozpoznajemy? Mówi o szerszym wpływie, o zmianie społecznej, pyta, jak Twój produkt pomaga innym, interesuje się misją, nie tylko samym produktem. W jaki sposób odpowiadamy? To, co robimy, to coś więcej niż biznes. Z każdą sprzedażą wspieramy taki i taki cel społeczny. Nasi klienci nie tylko osiągają takie i takie rezultaty, ale też przyczyniają się do pozytywnej zmiany na świecie, w danym regionie, cokolwiek tutaj wstaw. Kolejny przykład. Śledzę Twoją działalność i widzę, że zależy Ci na realnym wpływie, nie tylko na zyskach. Wiesz co, my też wierzymy, że biznes może zmieniać świat, dlatego z każdego sprzedanego produktu przekazujemy 10% na dany cel charytatywny. Do tej pory pomogliśmy 100, 200, 10-tysięcznej grupie i chcemy zrobić więcej. Numer 9. Relacje społeczne. W jaki sposób rozpoznajemy? Przede wszystkim ta osoba pyta o skuteczność wokół Twojego produktu, interesuje się możliwościami networkingu na przykład, ceni rekomendacje i opinie innych. W jaki sposób tutaj odpowiadamy? Wiesz co, poza samym produktem zyskujesz dostęp do ekskluzywnej społeczności, w którym jest 100 przedsiębiorców. Nasi klienci często mówią, że te relacje są dla nich równie wartościowe, co sam produkt. Kolejny przykład. Zauważyłem, że aktywnie budujesz swoją sieć kontaktów biznesowych. Poza daną i daną korzyścią produktu, to co naprawdę wyróżnia nasze rozwiązanie, to dostęp do społeczności ponad 100 przedsiębiorców z Twojej branży. Wielu naszych klientów nawiązało tam współpracę warte 6-7 cyfrowych kwot.
Numer 10. Rodzina. W jaki sposób rozpoznajemy? Wspomina swoich bliskich, wspomina ich potrzeby, rozważa wpływ decyzji zakupowych na rodzinę, ceni czas spędzony z bliskimi. W jaki sposób odpowiadamy? Słuchaj, ten system nie tylko pomoże Ci osiągnąć taki i taki Twój cel biznesowy, ale przede wszystkim odzyskać czas dla Twoich bliskich. Nasi klienci często raportują, że mogą wreszcie wyłączyć telefon o godzinie 17 i być w pełni obecni dla rodziny. Kolejny przykład. Wiesz co, widziałem Twój post o równowadze między biznesem a życiem rodzinnym. Wiesz co, stworzyłem system, który pozwolił mi zwiększyć dochody o 40% przy jednoczesnym skróceniu czasu pracy o 15 godzin tygodniowo. I teraz zobacz, te 15 godzin spędzam z moimi dziećmi i nasi klienci w dalszym ciągu osiągają bardzo podobne rezultaty. Numer 11. Akceptacja. W jaki sposób rozpoznajemy? Obawia się oceny i krytyki, szuka potwierdzenia, że robi rzeczy prawidłowo, ceni poczucie przynależności, akceptacji. No i w jaki sposób tutaj odpowiadamy? Wielu naszych klientów obawiało się, że nie podołają lub nie są wystarczająco dobrzy. Teraz są częścią społeczności, gdzie wszyscy zaczynali od podobnych wątpliwości, a dzisiaj wspierają siebie nawzajem. Kolejny przykład. Zauważyłem, że Twój komentarz o wątpliwościach związanych z takim i z takim działaniem wielu naszych najbardziej udanych klientów miało, słuchaj, te same problemy, te same obawy na początku. Stworzyliśmy środowisko, gdzie możesz czuć się bezpiecznie, rozwijać się bez strachu przed osądzaniem. I tu nie ma głupich pytań. Jest tylko wspólny rozwój. Numer 12. Spokój. W jaki sposób rozpoznajemy? Wyraża zaniepokojenie ryzykiem i niepewnością, szuka bezpieczeństwa, przewidywalności, ceni sobie bardzo mocno gwarancję i zapewnienie. Więc w jaki sposób my odpowiadamy? Wiesz co, rozumiem obawy związane z inwestowaniem w jakiś nowy biznes, rozwiązania, dlatego oferujemy 60-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy, a nasz zespół wsparcia jest dostępny 24/7, by rozwiać wszelkie wątpliwości. Kolejny przykład. Widziałem, że interesujesz się takim i takim tematem, ale wahasz się przed podjęciem decyzji. Słuchaj, stworzyliśmy system, który eliminuje niepewność. Masz 60-dniową gwarancję satysfakcji, dedykowanego opiekuna, wsparcie 24/7. No, wielu naszych klientów mówi, że poczucie bezpieczeństwa było dla nich właśnie kluczowe w podjęciu decyzji. Numer 13. Jedzenie. W kontekście biznesowym często oczywiście metaforyczne, czyli głód wiedzy, apetyt na sukces tak zwany. Więc tutaj używamy metafor związanych właśnie z jedzeniem i głodem, tak? Wykazuje on silne pragnienie takiego konsumowania wiedzy, często pyta o więcej informacji, przykładów, danych. Więc w jaki sposób odpowiadać?
Dla osób głodnych wiedzy, takich jak Ty, przygotowaliśmy kompletny szwedzki stół zasobów. Od podstawowych pojęć po zaawansowane strategie. Możesz je konsumować we własnym tempie. Kolejny przykład. Zauważyłem Twój apetyt na wiedzę o tym temacie. Pochłaniasz wszystkie dostępne materiały. Widzisz, ja stworzyłem system, który zaspokoi nawet największy głód. Największy głód specjalistycznej wiedzy. No, moi klienci mówią, że to jak przejście z fast foodu do pięciogwiazdkowej restauracji. Jakość informacji, które otrzymują, całkowicie zmienia ich perspektywę. Numer 14. Aktywność fizyczna. W biznesie często właśnie metaforycznie. Energia, dynamika, siła. Więc w jaki sposób rozpoznajemy? Używa dynamicznego, energicznego języka, ceni sobie szybkość działania rezultatów, nie lubi stagnacji powolnych procesów. Więc w jaki sposób to odpowiadać? Nasz system jest stworzony dla ludzi akcji w taki sposób właśnie, jak ty to robisz. Nie tracimy czasu na teoretyzowanie, przechodzimy od razu do konkretnych działań, które przynoszą rezultaty w pierwszych 48 godzinach. Widzisz, kolejny przykład. Obserwuję twoje dynamiczne podejście do biznesu. Większość systemów wymaga miesięcy pracy przed pierwszymi rezultatami. Nasz jest inny, zaprojektowany dla ludzi akcji. Pierwszy tydzień, natychmiastowe wdrożenie, które daje konkretne wyniki, nie tylko planowanie i teoria. Jeden z naszych klientów zaimplementował strategię w poniedziałek, a już w czwartek widział taki i taki rezultat. Numer 15. Romans. W biznesie często używane metaforycznie, czyli zakochanie się w produkcie, marce. W jaki sposób rozpoznajemy? Szuka głębokiej, emocjonalnej więzi z marką. Ceni estetykę, elegancję, piękno. Podchodzi do zakupów emocjonalnie, nie tylko racjonalnie. W jaki sposób odpowiadać? Nasz produkt został zaprojektowany z miłością do detali. Każdy element ma nie tylko funkcję, ale i duszę. To coś, w czym się zakochasz, to nie tylko narzędzie, którego będziesz używać. I numer 16. Wychowanie. W biznesie często jako mentoring, wspieranie rozwoju innych. W jaki sposób rozpoznajemy? No wyraża chęć pomocy innym w rozwoju, ceni możliwość dzielenia się wiedzą, interesuje się systemami, które można przekazać zespołowi. W jaki sposób odpowiadamy? Słuchaj, ten system nie tylko pomoże Tobie, ale daje Ci narzędzia do wspierania rozwoju Twojego zespołu. Możesz stać się mentorem, który prowadzi innych do sukcesu. Część trzecia. Praktyczny schemat sprzedaży bazujący na pragnieniach. No dobra, to teraz przechodzimy do jeszcze większego mięska. W jaki sposób w ogóle wykorzystywać te wszystkie rzeczy, które usłyszałeś w praktycznej sprzedaży na DM. I teraz dam Ci totalnie za darmo, totalnie bezpłatnie mój czterokrokowy schemat dopamina. D, czyli diagnozuj pragnienie. W pierwszych Trzech wiadomościach Twoim celem jest jedynie zidentyfikowanie dominującego pragnienia klienta. Więc jakie rzeczy się pytać? Na przykład, co jest dla Ciebie najważniejsze w tym temacie, w tej branży? Gdybyś mógł zmienić jedną rzecz w swoim biznesie, co by to było? Co najbardziej frustruje Cię w obecnej sytuacji? I pamiętaj, analizuj nie tylko co mówią, ale w jaki sposób mówią, w jaki sposób piszą, jakie tam są emocje, jakie tam są słowa klucze związane może z władzą, być może z statusem, być może z niezależnością. O, czyli odzwierciedlaj język. Kiedy już zidentyfikujesz pragnienie, zacznij używać języka, które z nim rezonuje. Na przykład, jeżeli pragnieniem była władza, słowa jak kontrola, dominacja, wpływ będą dla Ciebie potrzebne. Dla pragnienia statusu słowa jak ekskluzywny, elitarny, wyróżniający się. Dla pragnienia porządku słowa jak systematyczny, przewidywalny, uporządkowany będziesz używać. Numer P, czyli personalizuj ofertę. No to teraz przedstaw swój produkt, bądź też usługę, bądź też biznes jako bezpośrednią ścieżkę do zaspokojenia zidentyfikowanego pragnienia. Przykład. To stworzyłem ten system specjalnie dla przedsiębiorców, którzy tak jak ty chcą się wyróżnić na tle przeciętności. Podczas gdy większość osób w twojej branży walczy o uwagę, ty będziesz przyciągał ją naturalnie dzięki pozycji eksperta, którą ten system dla ciebie buduje. A, czyli aktywuj wizualizację. Pomóż klientowi zobaczyć siebie w sytuacji, gdy pragnienie jest już zaspokojone. Przykład. Wyobraź sobie, że budzisz się rano i pierwszy raz od lat nie musisz sprawdzać telefonu. Twój biznes działa na autopilocie, generując przychody niezależnie od swojego bezpośredniego zaangażowania. Masz wolność decydowania, czy dziś w ogóle otworzysz laptopa, czy może spędzisz ten dzień z rodziną lub na realizacji swoich pasji. M, czyli minimalizuj ryzyko. Zidentyfikuj i zredukuj potencjalne bariery, które mogą blokować zaspokojenie pragnienia. No i przykład. Wiesz co, rozumiem, że inwestowanie w nowe rozwiązania może budzić niepokój. Dlatego oferujemy 60-dniową gwarancję satysfakcji, dedykowane wsparcie 1 na 1 i możliwość rozłożenia płatności na raty. Chcę, żebyś czuł całkowicie się bezpiecznie, podejmując tę decyzję. I inicjuj działanie. Zaproponuj konkretny, najlepiej łatwy pierwszy krok, który przybliża do zaspokojenia pragnienia. No i przykład. Przygotowałem szczegółowy case study pokazujący, jak dokładnie działa ten system od kulis. Słuchaj, to poufne materiały, których nie udostępniamy publicznie. Możemy umówić się na 20-minutową rozmowę, podczas której przeprowadzę Cię przez cały proces i odpowiem na wszystkie pytania. Który termin byłby dla Ciebie dogodny? Ten czwartek o 18, czy może piątek o 10?
N, czyli następna wartość. I teraz nawet jeśli klient nie jest jeszcze gotowy na zakup, dostarcz mu wartość związaną z jego pragnieniem. Buduj relacje. Przykład. Wiesz co, rozumiem, że potrzebujesz czasu do namysłu. W międzyczasie przygotowałem Ci krótki raport o tym, jak firmy z Twojej branży wykorzystują swój wpływ do pozytywnych zmian społecznych. Myślę, że znajdziesz tam mega inspirację niezależnie od naszej dalszej współpracy. A, czyli analizuj i dostosowuj. Ciągle monitoruj, czy dobrze zdiagnozowałeś pragnienie i bądź gotowy do zmiany podejścia. Wiesz co, zauważyłem, że kiedy mówimy o tym i o tym temacie, najbardziej ożywiasz się przy kwestiach związanych z takim i z takim, czyli z innym pragnieniem tutaj, tak? Czy możliwe jest dla ciebie ważniejsze to, co teraz powiedziałeś, niż te pierwotne, właśnie zidentyfikowane pragnienie twoje? Oczywiście tutaj w cudzysłowie musisz wymienić konkret. No i teraz zbliżamy się do końca, więc pamiętaj, że żeby nie popełniać błędów typu błąd projekcji, czyli zakładanie, że klient ma te same pragnienie co ty, błąd szybkiej diagnozy, czyli zbyt wcześnie zakładasz, które pragnienie jest dominujące, błąd jednego pragnienia, czyli często jest tak, że koncentrujesz się na jednym, a ignorujesz pozostałe. Błąd manipulacji, czyli używanie pragnień do manipulacji zamiast rzeczywiście do autentycznego dopasowania do klienta, no i błąd ignorowania zmian. Pragnienia ludzi ewoluują, ale ty na przykład tkwisz dalej w tym samym jednym miejscu. I teraz zobacz, właśnie podzieliłem się z tobą jednym z najpotężniejszych schematów sprzedażowych, które znam. I ten schemat pozwolił mi generować pięciocyfrowe kwoty przez zwykłe rozmowy prywatne. Ale ta sama wiedza, słuchaj, to dopiero początek. Teraz kolejne działanie. Więc wybierz jedno pragnienie, które rezonuje z twoją ofertą najbardziej, następnie przeprojektuj swoją komunikację w taki sposób, by trafiała dokładnie w to pragnienie. I teraz oczywiście te wszystkie strategie oparte na pragnieniach mogą zrewolucjonizować Twoje podejście do sprzedaży. Ale jeśli czujesz, że potrzebujesz jeszcze więcej konkretnych narzędzi, zapraszam Cię do programu SalesSpark. Tam otrzymasz wszystko, co jest potrzebne, by stworzyć system, który sprawi, że rozmowy same będą zmieniać się w sprzedaż. I pamiętaj, to nie jest kwestia tego, czy się nadajesz, to kwestia tego, czy masz system, który działa. A ja taki system przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Link i wszystkie informacje w opisie odcinka. I pamiętaj, prawdziwa sprzedaż nie polega na wciskaniu ludziom rzeczy, których nie potrzebują. Polega na pomaganiu im zaspokoić pragnienia, które już w sobie noszą. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.